Tu płynie krypa, a tu mamy dupny wiatrak, który się kręci. No. I człowieku. Ale klimat. Za dużo słońca. Wilson. Ciekawa jaka to bandera, ale dobra. Davenger, Wilson Davenger. Na Wesselfinder go obczaimy. Dobra, idziemy dalej. Tam w oddali za wiatrakiem widać stoi krypa do przewozu samochodów osobowych. A my idziemy sobie stanąć pod tym wiatrakiem. A już daleko nie zostało. Dobra.